Fascynujący kolor, bardzo energetyczny, ale też onieśmielający. Pasja, energia, odwaga w jednej barwie. Dziś o kolorze czerwonym. Dlaczego o tym mówię? Jestem pasjonatką barw, maluję abstrakcyjne obrazy. Uważam, że one mają w sobie mnóstwo energii, możemy z nich czerpać, możemy czerpać z energii barw. Zapraszam na film. Nasz mózg, nasz wzrok bardzo szybko wyłapuje w przestrzeni kolor czerwony z uwagi na jego intensywność. Słuchajcie, w kontekście historycznym kojarzy się z krwią i ma w sobie bardzo dużo takiego właśnie ognia. I takie mamy z nim skojarzenia. Natomiast chciałabym powiedzieć Wam trochę więcej o tym, jak możemy tą barwę wykorzystać, jak ona może być w naszym wnętrzu niezwykle fajnym i korzystnym akcentem. Czerwień w nadmiarze może wywołać taki trochę niepokój, taką nawet agresję. Ale dziś zajmiemy się tą stroną czerwieni, która jest dla nas pomocna, która da nam tą energię, tą niezbędną dla nas, która da nam mm, odwagę, która y, pokaże nas może z innej strony. To jest czerwień, która ma nam dać tą iskrę, iskrę do działania, zachętę i jeszcze kilka innych ukrytych znaczeń. Słuchajcie, ja zacznę malować. Mam dzisiaj w ogóle pomysł, żeby zrobić to za pomocą dłoni. Natomiast muszę posłużyć się rękawiczkami, bo później będę miała problem. Ale zrobię to i w trakcie tworzenia będę Wam mówić dalej o kolorze czerwonym. Już jestem pobudzona, patrząc na ten kolor. Celowo ubrałam taką, mm, taką bluzkę i właśnie tak ma dzisiaj być. Jakbym się za mocno nakręciła, trudno, będzie taki filmik. <laughs> Zaczynamy. Czerwień jako symbol miłości. Miłości i namiętności, czyli wszystko to, co związane z tym gorącym, pięknym uczuciem walentynki, bijące serce i emocje. Czerwień, czerwona sukienka dodaje charyzmy, pewności siebie i powoduje, że kobieta nie przejdzie niezauważona. W pracy czerwień pobudza do działania i może być świetnym bodźcem, gdy chcemy się zmotywować do jakiejś pracy, wykonać jakieś zadanie, to to może być taki czynnik, który podtrzyma nasz, podtrzyma nasz poziom skupienia. A we wnętrzach, we wnętrzach kolor czerwony zalecam dać tylko jako akcent. Może to być na przykład jedna ściana, poduszki, jakiś pled czerwony, gdyż zbyt duża ilość może nas przytłoczyć, ale jak najbardziej czerwony może być fantastycznym dodatkiem i właśnie ożywić przestrzeń.
A wiecie, że w takim aspekcie biznesowym kolor czerwony budzi respekt? <laughs> Możecie to wykorzystać. Jeżeli chodzi o takie duchowe aspekty, to kolor czerwony jest związany z czakrą korzenia, czyli daje nam tą stabilność, takie połączenie z Matką Ziemią. Mówi o tym, jak silne, jak głęboko w tradycji zakorzenione emocje mają na nas wpływ. Jest to taka, taka baza. Jest też kojarzony jako kolor szczęścia. Kolor czerwony w medytacji pozwala wzmocnić poczucie stabilności i bezpieczeństwa. Potrafi podnieść tętno, a nawet poziom adrenaliny. Jeżeli chodzi o biżuterię w tych kolorach, biżuteria może nam dodawać odwagi, przypominać o pasji i dodawać energii. Energia i pasja. I to będzie właśnie tło do kolejnej abstrakcji. Energię tą widzicie już teraz. Ja ją wkładam w ten obraz. Ona przeniesie się później na przestrzeń, w której będzie ten obraz wisiał. Na tej abstrakcji, jak widzicie, będzie ukryte serce. Nawet jeśli go później nie będzie widać, to właśnie tu będzie ta energia miłości, miłości do wszechświata, do natury, do wszystkiego, co nas otacza. Zostawię na tym obrazie taki właśnie symbol. I tak właśnie tworzę z tą pasją, z tą energią, a ten kolor, a ten kolor pobudza mnie jeszcze bardziej. Wkładam w ten obraz odwagę, pasję, miłość i pozytywną energię. Co tu się dzieje? Słuchajcie, co to... <laughs> Wszystko lata. Ja tak to chcę zrobić, tak to chcę. Dobrze. Energetyczny kolor. Taki energetyczny kolor. Tak, słuchajcie, taka właśnie jest czerwień. Czerwień może dodawać tej energii do, do działania, gdzieś tam pobudzać. Oczywiście nadmiar tej barwy może nas trochę przytłaczać, może powodować, że nasze działania będą takie chaotyczne, tak jak teraz moje, już mi to leci, spada, gdzieś tu jest tego za dużo. Ona będzie po prostu tłem, ona będzie bazą, ona będzie tą energią powoli emanowała na zewnątrz, bo będzie bazą barw, które będą na niej.
No dobrze, dzisiaj tyle z tym symbolem serca, czyli miłości, energii. Zachęcam Was serdecznie do korzystania z energii barw i zacznijcie od małych akcentów czerwieni, ale wcale nie warto rezygnować całkowicie z jej mocy. Oczywiście uważajcie na ten kolor, bo może być jej za dużo, jeśli przesadzimy, ale serdecznie polecam. Pa! Dobra, słuchajcie, zakładam rękawiczki, bo zaraz tu się będzie działo. Co, piesku? Chcesz wejść? No to chodź. Chodź, zobacz obrazek. Chodź, ja ci odchylę drzwi. Chodź. Chodź, zobacz. Chodź, zobacz, co tutaj jest. Chodź, zobacz. Co to za obraz? No chodź. No wiem, że nie lubisz drapania szpachelką, ale ja teraz maluję dłońmi.